Z tej strony Emiele Elektrikos Emieńczyk na kanale Emi Hydro Elektro i tutaj prezentuję film, który przeleżał się u mnie na komputerze na montażowni już od lipca tego roku. I będzie to film z dwóch kamperów stacjonarnych i ujęcia będę pokazywać na przemian w trakcie, jak te prace były wykonywane. A to dlatego, że tutaj w tym przypadku pewne rzeczy były przenoszone z jednego kampera do drugiego, z drugiego do pierwszego. I żeby zrozumieć, o co chodzi, no to będę pokazywać tutaj na przemian. Także e, pierwszy kamper, jak to wyglądała tutaj sytuacja, jak udało mi się zerknąć. Przy okazji zaznaczę, że to była, to był wyjazd terenowy dość daleko poza dom i razem z klientami musieliśmy korzystać z tego, co było akuratnie w pobliskiej hurtowni elektrycznej. I do tego była to sobota, weekend, także nie wszystko można było dostać od ręki. Także braliśmy to, co jest. Zasilanie tutaj jest wyłącznie akumulatorowe, dwunastowoltowe. I te akumulatory są później po tym wyjeździe przez moich klientów zabierane do naładowania. Także z jednego kampera do drugiego kampera została przeniesiona mini rozdzielnica elektryczna. W jednym kamperze starczyła mi ta mała brązowa rozdzielnica. Była ona zdecydowanie wystarczająca dla tej ilości obwodów, które były już wyprowadzone. No i trochę takiej kosmetyki, dlatego że widać, jak to tutaj wyglądało. W jednym kamperze w ogóle nie było rozdzielnicy, w drugim kamperze ta rozdzielnica była no nieprawidłowo podłączona, to ma, mało, mało by powiedzieć.
Ale tutaj też zastały mnie troszkę inne prace polegające na porządkowaniu tej instalacji niskonapięciowej, zaznaczam niskonapięciowej, na przykład pewne kwestie połączeń, rozprowadzenia przewodów pod blatem roboczym w jednym kamperze, kwestia oświetlenia. I tutaj też pokażę, jak udało mi się poprzepinać obwody na lampie oświetleniowej w ubikacji w jednym z kamperów. Jak to zostało wykonane już po nowemu. I tak jak widać, no troszkę pracy tutaj było, wyjazd weekendowy.
Tutaj było takie założenie, że jeden kamper miał być wykonany na ładnie, na elegancko, a drugi kamper tutaj, gdzie jest ta rozdzielnica S R N K osiemnaście, no to w zasadzie klienci mówili, żeby aż tak dużej wagi no nie przywiązywać do tych kwestii elektrycznych, ale no pewne rzeczy tak raziły w oczy, że no, no nie dało się po prostu tego zrobić tak, żeby to miało prawo działać. A też zaznaczam, że pewne przewody przy lekkim pociągnięciu zwyczajnie się tutaj rozpinały. I tutaj, gdzie widzicie tą S R N K osiemnaście, no były tutaj te prace robione na dwa wyjazdy i no ten film zwyczajnie długo czekał na montaż, dlatego że zależało mi wam pokazać już no wykończone te prace, zrobione na gotowo. I był gdzieś tak miesiąc przerwy pomiędzy jednym a drugim wyjazdem, tak jak mówię, dość daleko poza moim miejscem zamieszkania. I już po pierwszym wyjeździe pewne elementy tej instalacji udało się materiały kupić w innej hurtowni, bo tutaj pewnych rzeczy no nie mieli na miejscu, na przykład jak oprawy oświetleniowe dwunastowoltowe, takie, które byłyby w miarę płaskie, nie zajmowałyby dużo miejsca. I na koniec właśnie chcę Wam pokazać rozdzielnicę tą S R N K osiemnaście już po ukończeniu.
Wiem, że ktoś wspomni, że tutaj jest na pewno o straszne, potworne makaroniarstwo, nieuporządkowane przewody w tej rozdzielnicy, ale raz zaznaczę, że to są przewody w wykonaniu linkowym, więc one nie będą się tak ładnie układały. Po drugie, tutaj jest planowane w niedalekiej przyszłości, no zobaczymy, co nam czas i sytuacja em, gospodarcza pozwoli w kraju i na świecie, ale jest planowane, że będzie tu wykonane do tego pola kamperowego linia zasilająca czterysta woltowa i będzie możliwość dociągnięcia zasilania już nowego z, z prądu, z linii energetycznej, że nie będzie potrzebny akumulator, dlatego no nie wiem, jak to będzie w przyszłości i zwyczajnie tych przewodów tutaj nie układam na gotowo. Także na koniec daję Wam widok tej rozdzielnicy S R N osiemnastki, jak to wygląda już na drugim moim wyjeździe. I był to wyjazd, powiem Wam, późno sierpniowy wyjazd i dokończenie tej instalacji.
Emi, jak tam postępy?
I piszecie mi też, aby montować dla Was jak najwięcej filmów, tak jak mi się udało powiedzieć na wczorajszym live'ie, no to jestem teraz w Gdańsku. Ulewa, tak jak widzicie, jak wygląda w tej chwili u Alany w Gdańsku, pogoda za oknem, leje. No, mam czas tak jeszcze dzisiaj, jutro, także trochę tych filmów zmontuję. I to tyle, na razie, pa, do zobaczenia.